Zobaczymy, będzie trzeba kastować spelet, może będzie gorzej.
<laughs> Processing, zajebiście. Naprawdę musiałem kliknąć na książkę, żeby, żeby zaczęło mi do ciebie dołączyć. Czaisz, kurwa, to?
No tak.
Bez sensu.
Już zmienię sobie kolorek, bo jesteś fioletowo-zielony znowu.
Shadow Wizard Money Gang. We love casting spells.
Ten musi być żółty, bo przecież musi być obszczany.
Legalize nuclear bombs. <laughs>
<laughs>
Sam jesteś oszczany. Lepiej być oszczany niż złodziejem.
Wolę być złodziejem niż być oszczany, no cóż.
Dobra, zamknij ryja.
Błagam, gro...
Proszę, powiedz, że da się to skipnąć.
Mam nadzieję. A ja wyglądam.
Czekaj, weź, wstań.
No.
Wstań. Shadow Wizard Money Gang.
<laughs>
We love casting spells. <laughs> Czekaj, można podnieść coś?
Kurwa, to brzmi jak w Simsynie.
Co on kurwa robi?
O!
The fuck?
<laughs> Nie wiem. Nie wiem.
Oni są naszymi kum-, naszymi kumplami, czy o chuj tu chodzi? Nie rozumiem już.
Are you alright down there?
Jak to się tnie?
Mm.
What, kurwo?
<laughs> Z shiftem.
Z czego walnąłeś?
Z shiftem. Musisz shifta i wtedy nacisnąć ten, tak jak... O. <laughs> Nie.
Kurwa. <laughs>
Kurwa gnoju. A nie, tu nie. Chyba się nie da. Kurwa, co ty robisz?
Ej! Już kombosy robię.
Graphics, nie da się, nie zmienimy tego, musi być tak.
O, za, o!
Coś ty zrobił, D, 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 D.
Za czterysta zajebałem. <laughs> Jak ja mam ci podnieść?
Chyba nie da się, idziesz sam. Rzucać kamieniami.
Aha, bo jak ja klikałem środkowym myszki używasz na siebie, a prawym rzucasz w danym.
Na siebie, tak, dlatego, dlatego ja skastowałem pięć razy kamień i spadło na mnie i wziął mi tysiąc siedemset obrażeń.
Ja pierdolę. Ja też skas-, ja też skastowałem, czekaj. <laughs> Co teraz? O mój Boże, zabili żółtego, zgin w żółtych szatach.
Już kurwa musi leczenie, to tak połączę kurwa leczenie z lightning. A poza... Aha, jest naprzeciwko R i tego.
Ej, bez... Ej, bez kitu, czekaj, leczenie z ogniem.
Ty leczysz i jednocześnie mnie palisz.
<laughs>
Co mu się stało? <laughs> Kurwa nie, umieram!
Żyj!
I rozjebało mnie na flaczki, kurwa.
<sighs>
You don't know what to... First time! A, no to było...
Co jest tam z tyłu?
Nic, grzyby.
Mushrooms. To jest jakiś secret jak chuj.
Mushroom, mushroom, mushroom. Nie ma sekretu tutaj.
Jest secret jak chuj.
Ja wiem, że ty jesteś kurwa spaczony na szukanie tych sekretów, ale...
Dobra, kurwa, idę. Chodź! Musiał bombki kurwa postawić.
No, on wybuchnie? <laughs>
<laughs> To mi trzy koła zadało! O grawitację bezlitosna z ciebie, suka! <laughs> Takie dostałem osiągnięcie.
Nie tak.
Dzięki. Nie spierdalaj mi z tym już!
Też to dostałem. <laughs>
Super, nic kurwa nie zrobiłem, bo wybrałem inną drogę. O, jakaś pizdo. Co chcesz, pizdo? Ty.
Nie mów do tej pani tak. Nie zabijaj jej! Dobra, to ją wyleczy.
Nie zabijam jej, leczę ją.
The rats in cellar doesn't seem to uh, happy to give you any coins anyhow, but the... Nie wiem dlaczego, ale za jak, jak z nią rozmawiałem i ją zabiłeś, dostałem osiągnięcie ukończ wszystkie zadania poboczne w grze.
<laughs> <laughs>
A teraz ona rozmawiała o szczurach w piwnicy i ja nie wiem, o co chodzi teraz. Wyjdziesz.
Dobra, da się wejść.
No.
Jezu, kurwa, czekaj, wysuszyć się muszę.
<laughs> To jest magia, nie? Muszę się wysuszyć, muszę się podpalić na chwilę.
Co ty robisz, <laughs> idioto? Pierdolę, nie wskrzeszam cię, idę dalej. <chuckles>
Pomyliły mi się przyciski. Ja zawsze klikać W, klikam S i ja wtedy kasuję sobie śmierć na siebie. Ja w sumie całkiem zabawnie, bo jak kastujesz śmierć na siebie, to wybuchasz.
Ej, czekaj, jak?
No, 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 no.
Soprano mi bene, ne, ne. I... <chuckles>
No super.
<laughs> No, chciałem mi odepchnąć, zobaczył, że zacząłem go leczyć.
O, super. Nie tak.
Mokry jesteś, idioto.
O, super.
Proszę. <laughs>
<laughs> Nie tak.
<chuckles> Ale tak stało przez chwilę, po prostu ty ogarnij, co ci jest.
Tak, o. <laughs> Już.
H P mu zniknął jak coś.
A u mnie nie, u mnie ma dalej. Teraz mu zniknął. Nie żyje. Pokonaj Jormungandra.
Jom, jak? Jomur, ny, ny, co, co tam dalej? Ny?
Nie wiem. Już mi zniknął achievement. Kurwa kastował.
U.
Ty kastujesz. What the fuck, ale ja mam lagi.
Czemu cię tak tepa?
Mnie, ciebie u mnie tepa. Myślałem, że ona już do ciebie to mówi, nie?
Nie wiem. Właśnie też miałem mówić. A.
<laughs> Jak to działa?
What? Czemu mam inne spele? Weź już Krześ.
Bo nałożyłem na ciebie konfuzję.
Jak to nałożyć konfuzję?
S E A.
Magic. Confuse. Czekaj. S, E, A.
A.
No i używaj skilli.
No co, no jest pewien problem, nie? O, już działa. Dzięki za zamknięte przejście. Dzięki, dobry z ciebie koleżka.
<laughs>
No ja spierdolę. Ja pierdolę. No, faktycznie go podpaliło.
Kurwa O P.
No tylko powiedziałem, że też twoich przeciwników wyleczyć za dwa tysiące dziewięćset, nie? Czy ty musisz w imię kurwa życia?
Dawaj, robimy cosplay Voldemorta i Harry'ego Pottera.
Ej, czekaj, bo chyba mamy cosplay kurwa goblinów ogólnie na moich plecach. <laughs>
Dobra, cio. What the fuck? Cześć mnie.
Samego mnie wybuchło.
Super. Nie. Nie. I to trzeba będzie od nowa.
No i tam. Akurat ten poziom jest fajny.
To the na. To the na.
Serio?
Tak.
<laughs>
Ja tak myślałem, że można między nimi chodzić, tak obstawiałem, że one mogą o to lecieć.
O, sorry.
Kurwa, jak telepie, co to za perspektywa? Co się dzieje? Co się dzieje? No chyba się rozbijemy, kurwa.
Boże, Vlad, kto ci dał prawo jazdy na taki pojazd?
<laughs> Co ten dźwięk, kurwa? Ten dźwięk rozbicia, kurwa. Ja pierdolę. Po prostu insert car crash sound. Czemu lecąc był pisk opon, kurwa, no?
<laughs> Żyjesz? Halo? Halo, Krystian? Krystian!
Co tam?
<laughs> Krystian!
No patrz, bo tu w ogóle kumpel na górze.
Ha, ty tutaj stoisz. Przestań mi ekranem ruszać, Boże! Dzięki.
Boże! O Boże, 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 Bożenko. Kurwa. No ju, no i... Nie, ty jesteś taką dziwką. <laughs> No ale to ja nie wiem, gdzie on zmarł.
Dobra, chodź. Podejście druidzi numer cztery tysiące. No ja pierdolę.
Podejście...
Może nikogo nie wyrzuci?
Podejście...
Fajnie było.
Podejście druidzi. Czemu pierwsze zaklęcie, jakie mi się pokazuje, to jest Crash the Desktop? I kastuję Crash the Desktop. Nie udało mi się skastować Crash the Desktop. Czemu? A, A, F, W.
Zamroź go, zamroź go.
Rzuciłem mu Crash the...
Wyłączyłeś go.
Rzuciłem mu Crash the Desktop. Tę książkę.
Jak było? Każdy desktop?
Yy, A, A, F, W.
See ya.
Czekaj, Thunderbolt. Q, F, A, S, A.
Q, E, C, jeszcze raz.
Q, F,
A, S, A.
A, S, A.
What the fuck?
Przetrwaj uderzenie pioruna. Jebane. Czy ja nie żyję? Nie, zrzucili mnie na dół. Kurwa, stary, co się dzieje? <laughs> Stary, zabija mnie grawitacja.
Jak?
Bo zrzuciło mnie na dół, ale nie mogło mnie zabić, więc wyrzucili mnie na górę.
To trzymaj się po drugiej stronie mapy, albo go zamrażaj po prostu, na przeczekanie deszcz. O, bo można też i tak zrobić.
<laughs> Można.
Boże, wodą żeś mnie pchnął.
No sorry, o Jezus.
Dobra, mam go. O, sorry.
Pokonaj Jotuna.
Dostał one shota z dwóch kamieni.
Ja do presenty.
Let presenti.
Co? <laughs> sześćdziesiąt?
Oni ci dali. Co? Spróbuj tego użyć. What? Ile to bije? Pokaż.
Kurwa, popłaczę się zaraz.
What the fuck? Co to za E sześćdziesiąt?
<laughs> Shadow Wizard Manic.
Weź mnie wskrześ. Shadow Wizard Money Gang, we love casting spells.
Co to jest? Kurwa.
Dobra, teraz to, co obiecałem, że zrobię tym wieśniakom.
Nie możesz na nich.
Kurwy jebane, no.